Czytamy z listu do Filipian apostoła Pawła z rozdziału 1 od wersetu 12 do 18. A chcę, bracia, abyście wiedzieli, że to, co mnie spotkało, posłużyło raczej ku rozkrzewieniu Ewangelii. Także więzy moje za sprawą Chrystusową stały się znane w całym zamku i wszystkim innym. A większość braci w Panu nabrała otuchy z powodu więzów moich i zaczęła z większą śmiałością, bez bojaźni głosić Słowo Boże. Niektórzy wprawdzie głoszą Chrystusa z zazdrości i przekory, inni natomiast w dobrej myśli. Jedni z miłości, wiedząc, że jestem tu, aby bronić Ewangelii, drudzy zaś głoszą Chrystusa z kłótliwości, nie szczerze, sądząc, że wzmogą przez to ucisk więzów moich. Lecz o co chodzi? Byle tylko wszelkimi sposobami Chrystus był zwiastowany, czy obłudnie, czy szczerze, z tego się raduję i radować będę. Dla mnie osobiście postawa apostoła Pawła, którą znajduję w tym fragmencie Bożego Słowa, jest wzorcem, który każdy z nas powinien w swoim życiu naśladować. Kilka niezwykle ważnych, bardzo ważnych spraw porusza apostoł Paweł. Pierwsza sprawa. Wydaje się to być oczywistością, ale nasz przeciwnik diabeł popełnia ciągle ten sam problem. A mianowicie, przepraszam, nie problem, błąd popełnia, ten sam błąd popełnia ciągle. A mianowicie uderza w Kościół, próbując go wszelkimi sposobami zniszczyć. Nie dziwię się diabłu, ponieważ jest tym, który nienawidzi Kościoła. Ale dziwię się mu jednocześnie, ponieważ Jezus zapowiedział, że nic nie zniszczy Kościoła. Mało tego, przez te 2000 lat Kościół uderzany, Kościół dotykany próbą zniszczenia, niezwykle się odradzał. Wszędzie tam, gdzie pojawiało się męczeństwo, gdzie pojawiały się trudności, gdzie pojawiały się ataki, prześladowania, wszędzie tam Kościół w niezwykły sposób się wzmacniał.
Można się więc zastanawiać, czy diabeł jest aż tak głupi, czy też raczej prawdą jest to, czego Biblia nas uczy, że on jest po prostu chory z nienawiści. A choroba nienawiści sprawia, że człowiek, istota duchowa są ślepe. I myślę, że tu jest rozwiązanie problemu. Bo co przydarzyło się Pawłowi? Paweł był po prostu w więzieniu. To więzienie, w którym przebywał Paweł, było wynajętym przez niego mieszkaniem, gdzie przebywał na zasadzie aresztu domowego. Było to możliwe, ponieważ był obywatelem rzymskim, miał szczególne prawa. I wiemy, że około 2 lat trwało właśnie to przebywanie Pawła w areszcie domowym. Wielu ludzi w tym czasie robiłoby różne rzeczy, ale Paweł co robił? Głosił Słowo Boże. Od kogo zaczynał? Od swoich strażników. To właśnie strażnicy byli pierwszymi ludźmi, którzy słyszeli od niego Ewangelię. Paweł oczywiście miał prawo przyjmować gości, miał prawo przyjmować braci, miał prawo przyjmować wszystkich ludzi, którzy chcieli się z nim spotkać. I to byli kolejni ludzie, którym, jeśli byli to ludzie niewierzący, apostoł Paweł głosił Ewangelię. Musimy zrozumieć, że nad Pawłem wisiał wyrok. I ten wyrok, który mógł zapaść, i wiemy, że w ostateczności taki zapadł, to był wyrok śmierci. I Paweł liczył się z tym, że właśnie taki, a nie inny wyrok zapadnie w jego sprawie. Ale to nie przeszkadzało mu przez ostatnie miesiące swojego życia intensywnie pracować dla Ewangelii Jezusa Chrystusa. Drogi bracie, droga siostro, jak wygląda moje i twoje życie? Czy my też intensywnie pracujemy na rzecz głoszenia Ewangelii Jezusa Chrystusa? Oczywiście zawsze znajdziemy setki czy tysiące powodów, dla których jesteśmy w stanie usprawiedliwić swoje nieróbstwo, usprawiedliwić swoje nieposłuszeństwo temu wielkiemu misyjnemu nakazowi, jaki wydał Jezus Chrystus wszystkim swoim uczniom. Idźcie i głoście Ewangelię, idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody. Paweł, chociaż w cieniu śmierci, w cieniu wyroku, doskonale wykonywał swoją służbę. To, co również warto zauważyć, to, że więzy, którymi był poddany, ataki, którym był poddany, nienawiść, która go spotkała, można powiedzieć, że szturm piekła na jego życie nie złamały tego człowieka, a wręcz wzmocniły jego wiarę.
I nie tylko to. Czytamy, że wszyscy bracia, przepraszam, tu jest napisane, większość braci w Panu nabrała otuchy z powodu więzów moich. A więc postawa Pawła w trudnej sytuacji dla niego była ogromną zachętą dla wielu ludzi w Kościele. Wielu ludzi w Kościele przyglądając się Pawłowi i obserwując, jak reaguje na tą trudną dla niego sytuację, zaczęła krok po kroku iść w ślady Pawła. Paweł okazał się niezwykłą zachętą dla tych ludzi. Ci ludzie albo ze wstydu, albo po prostu dlatego, że zobaczyli, czym jest prawdziwa wiara, albo być może dlatego, że patrząc na przykład Pawła, po prostu się nawrócili, narodzili na nowo. Wszyscy zaczęli głosić Ewangelię o Jezusie Chrystusie. Ale żeby nie było aż tak dobrze, to apostoł Paweł napisał, że niektórzy tę Ewangelię głoszą z zazdrości i przekory. Z zazdrości i przekory, nawet z kłótliwości. I zupełnie nieszczerze to robią. Sądzili bowiem, że jeśli będą tak postępowali, to ten ucisk, w którym żyje Paweł, będzie jeszcze większy. To bardzo ciekawe. I myślę, że żyjemy w czasach, w których wielu z nas tego może doświadczać. Dzisiaj Kościół niestety dotyka plaga kłótliwości, nieszczerości, zazdrości i przekory w dziele tak zwanej misji. Iluż to ludzi odchodzi z Kościoła, głośno mówiąc, że mają inną wizję. Jaką inną wizję możesz mieć, człowieku, buntując się przeciwko urzędującej Radzie Starszych? Żadnej nowej wizji nie masz, bo wszystko jest zapisane w Biblii. Biblia o tobie mówi, że jesteś buntownikiem, że jesteś nieszczery, że jesteś kłótliwy i tylko z tego powodu chcesz czynić coś, co nazywasz głoszeniem Ewangelii. Postawa Pawła jest zdumiewająca również. Paweł mówi, a niech tam, niech idą, niech głoszą. Jeżeli głoszą to z zazdrości, jeżeli głoszą to z kłótliwości, jeżeli intencje, które im przyświecają, są złe, to nie szkodzi. Byleby tylko Ewangelia Jezusa Chrystusa była głoszona. I tu pojawia się niezwykle ważna rzecz. I myślę, że powinniśmy dobrze czytać to, co zostało zapisane w liście do Filipian. Paweł nigdy w żadnym momencie nie powiedział, że on popiera postawę tych ludzi. Nie. On wyraźnie piętnuje tych ludzi i wyraźnie mówi, że ci ludzie w tym, co robią, okazują się być tak naprawdę, cytuję, kłótliwi, nieszczerzy, zazdrośni i pełni przekory.
Ale apostoł mówi, słowo, które jest głoszone, dociera do ludzi. I teraz ta najważniejsza rzecz, o której chcę powiedzieć. Jeśli nawet ludzie niewierzący będą czytali gdzieś Słowo Boże, nawet jeśli ludzie niewierzący będą głosili Słowo Boże, zdarza się, to Bóg może to wykorzystać, żeby zbawiać ludzi. Musimy pamiętać, że nie żaden kościół zbawia ludzi, nie żaden człowiek zbawia ludzi, nie żadna organizacja zbawia ludzi, ale to Bóg zbawia ludzi, a używa takich środków, jakich zechce użyć. I nie ma to żadnego znaczenia. My w pokorze musimy uznać, że Bóg ma prawo używać takich środków, jakie uznaje za właściwe, ponieważ Bóg chce ludzi ratować. To wcale nie znaczy, że my mamy używać tych środków, które posiadamy byle jak. Nieprawda, ponieważ Bóg nas tego rozliczy. Ale powtórzę się raz jeszcze. Bóg ma prawo użyć kogo chce, gdzie chce, jak chce. Bóg ma prawo użyć nawet ludzi niewierzących, żeby zbawić tych, których chce zbawić. Bóg ma do tego pełne prawo. I teraz rzecz, do której zmierzam. Ludzie, którzy nieszczerze, kłótliwie, zazdrości i przekory głoszą Słowo Boże, mogą się znaleźć wśród tych, którym Jezus powie, ale ja was nie znam, czego wy ode mnie chcecie? I ci ludzie słusznie powiedzą, jak to? Głosiliśmy Słowo Boże, wyrzucaliśmy demony. Słusznie powiedzą, uwalnialiśmy ludzi, uzdrawialiśmy, a ty mówisz, że nas nie znasz? Otóż pomiędzy faktem, że ktoś głosi Słowo Boże, że ktoś uzdrawia, że ktoś wygania demony, a faktem, że ktoś ma relację z Jezusem bliską, nie ma znaku równania. Nie ma znaku równania. W Dziejach Apostolskich spotykamy siedmiu synów niejakiego arcykapłana. W różnych tłumaczeniach imię tego arcykapłana brzmi Scewa lub Skefas. I oni przyuważyli, że apostoł Paweł wygania demony. I znaleźli sobie takiego człowieka, którego słusznie ocenili, że jest związany demonicznie, i postanowili, tak jak to Paweł czynił, wyganiać z niego demony. Jak się to skończyło? Ten człowiek rzucił się na nich i całą tą grupę pobił. Oni obdarci i pobici uciekli.
W tym przypadku ich modlitwy, ich wstawiennictwo nic nie dało. Ale chcę, żebyśmy zapamiętali ten obraz. Ludzie mogą naśladować innych ludzi, ale z tego nic nie wynika. Nic z tego nie wynika. I to nie uprawnia tych ludzi do tego, aby mówić o sobie, jesteśmy uczniami Chrystusa. Jesteśmy chrześcijanami. Wcale to nie uprawnia ich do tego, aby tak powiedzieć. Apostoł Paweł był pokornym człowiekiem i powiem wam, mądrym człowiekiem. I on doskonale wiedział, że to, co ludzi przekonuje, to słowo. Słowo ma moc. Nigdy nie lekceważmy możliwości głoszenia słowa. Jeśli jest taka możliwość, czytajmy sami słowo. A jeśli jest taka możliwość, czytajmy innym ludziom Słowo Boże. Czytajmy. Już samo słowo zaczyna pracę. Zaczyna wykonywać pracę. Słowo to nie tylko litera, ale także duch. Jeśli Bóg chce, żeby słowo dotarło do czyjegoś serca, to dotrze. Dotrze, nawet jeżeli ktoś stanie i zacznie, za przeproszeniem, dukać zdanie po zdaniu, słowo po słowu, a być może nawet składać litery. Jeśli Bóg zechce, dotknie tym ludzi, których chce uratować. Nigdy, nigdy nie sprzeciwiajmy się głoszeniu słowa przez kogokolwiek. Nie oznacza to, że musimy się z tymi ludźmi utożsamiać. Nie musimy się z tymi ludźmi zgadzać w wielu sprawach, ale nie walczmy z nimi. Niech głoszą Słowo Boże. Niech głoszą Słowo Boże. Postawa apostoła Pawła jest dla nas niesamowitą zachętą. Niesamowitą zachętą. Paweł powiada, lecz o co chodzi? Byle tylko wszelkimi sposobami Chrystus był zwiastowany. Czy obłudnie, czy szczerze, z tego się raduję i radować będę. Nawet jeśli człowiek gdzieś opuści jakiś zbór i powie, ja wam teraz pokażę, jak się głosi Słowo Boże, wynajmie salę, sprowadzi ludzi, nie walczmy z nim. Ba, powiem więcej, pomódlmy się o tych ludzi, którzy przyjdą, żeby ci ludzie zostali dotknięci Słowem Bożym. Bo nie chodzi o to, czy ktoś tutaj ma rację, ale chodzi o to, żeby ratować ludzi. Ratować ludzi. To jest najważniejsze. Misją Kościoła jest ratowanie ludzi. Kościół nie ma żadnej innej misji. Kościół oczywiście stanowi ciało Chrystusa i rozmiłowany w swojej głowie w Jezusie Chrystusie żyje, raduje się, doświadcza Jego obecności, ale jedyną misją Kościoła na zewnątrz jest głoszenie Słowa Bożego.
Kościół nie powinien zajmować się niczym innym, bo wszystko inne tak naprawdę nie prowadzi Kościoła na drodze uwielbienia żywego Boga. Cóż złego w tym, że czasami Słowo Boże głoszą ludzie, którzy jak my to widzimy, czy jak to uznajemy, nie powinni tego robić. A niech robią. A niech robią. Nie musimy błogosławić tego, co robią, ale błogosławmy ludzi, którzy słuchają, bo przecież ludzie są najważniejsi. Ludzie, do których my byśmy może nigdy nie dotarli, a tacy ludzie docierają do nich. Docierają do nich. Znam przypadki ludzi, którzy nawrócili się nawet wtedy, kiedy człowiek pijany głosił innym pijakom Słowo Boże. I ten pijak nie wyszedł z tego pijaństwa po dziś dzień. Ale ludzie, którym głosił to Słowo Boże, wyszli. Ktoś powie, to niemożliwe. A co jest niemożliwe? Jeśli Bóg chce kogoś zbawić, to użyje wszystkiego. Kiedyś, żeby zwrócić uwagę prorokowi Bileamowi na to, co robi, użył oślicy. Oślica przemówiła ludzkim głosem. Co, niemożliwe? No niemożliwe, ale jednak przemówiła. W takiej sytuacji, kiedy wydaje się, że człowiek, który głosi Słowo Boże, człowiek nieuprawniony do tego, niegodny tego, możemy użyć wielu, wielu, wielu określeń, a ludzie się nawracają, to co jest niemożliwe w tym przypadku? Bóg działa jak chce. Podkreślam to raz jeszcze. Nie przypisujmy sobie prawa własności w stosunku do ludzi, którzy się nawracają, bo ludzie nawracają się do Chrystusa, nie nawracają się do zboru, nie nawracają się do organizacji, nie nawracają się do konkretnego nauczyciela. Owszem, mamy w Biblii przypadek, Kościół w Koryncie, gdzie niektórzy przynajmniej ludzie nawrócili się do konkretnych nauczycieli. No i co z tego było? Awantura. Kościół koryncki był podzielony, skłócony właśnie z tego powodu, że niektórzy pomylili rzeczy pierwszorzędne z drugorzędnymi. Mamy obowiązek prowadzić ludzi do Chrystusa, a Chrystus ma prawo tych ludzi zaprowadzić gdzie chce. Można nawet taki przypadek roztrząsać, a mianowicie, że gdzieś jest mały zbór, który głosi intensywnie Ewangelię. I dzięki temu, że głosi tę Ewangelię, powstało w ciągu kilku czy kilkunastu lat 10-15 zborów. Tylko z ich ewangelizacji, a do nich nikt nie przyszedł. Czy oni mają się martwić? Czy oni mają płakać? Czy oni mają rwać szaty? Nie. Bóg wie, co robi i Bóg użył tych ludzi w niezwykły sposób.
Przypadek, o którym mówię, nie jest wyimaginowany, ale jest prawdziwy. Zdarzają się takie sytuacje. I dziękujmy Bogu, że Bóg używa kogo chce, gdzie chce, jak chce, a wszystko ku uwielbieniu swojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.